Jezu Chryste, Panie miły, o baranku tak cierpliwy, wzniosłeś, wzniosłeś na krzyż ręce swoje, gładząc, gładząc nieprawości moje.
Kiedy sięgniemy do Księgi Pisma Świętego, spotkamy się z niezwykłymi wydarzeniami na górach. Miejsca, w których Pan Bóg bardzo wyraźnie wskazał człowiekowi źródło nadziei. Mojżesz, kiedy stanął na górze Horeb, widzi płonący krzew i zastanawia się, co on oznacza. Okazało się, że ten ogień był pełen nadziei. On miał wypalić to, co było zniewoleniem i jednocześnie być przewodnikiem z niewoli egipskiej do ziemi obiecanej. Bóg ukazał się Mojżeszowi, wskazując bardzo wyraźnie temu 80-letniemu starcowi, w jaki sposób ma postąpić, aby być przewodnikiem ludu wybranego. Nadzieja, która zaistniała w życiu Mojżesza, tak bardzo pragnącego wolności dla swojego narodu, była niezwykła. Jakżeż 80-letni starzec ma stać się przewodnikiem dla całego narodu? Bóg tak postanowił i dlatego ta góra Horeb była wyjątkową górą nadziei. Kiedy naród wybrany wyszedł z niewoli egipskiej, znajduje się na pustyni Synaj.
Można by było stwierdzić, że bez prawa ten naród, pomimo że szedł razem, to jednak potrzebował pewnej formacji. I Bóg znowu wychodzi z pomocą temu narodowi. Daje mu święte prawo na górze Synaj. Stąd też ta góra jest wyjątkową górą nadziei. Jak wiemy, Mojżesz na górze Przemienienia przy Jezusie stanął razem z prorokiem Eliaszem. Ten prorok Eliasz, wtedy, gdy naród upadł, pomimo że miał swoje wybranie przez Boga, że miał święte, wspaniałe prawo, to jednak odstąpił od Boga. I wtedy na górze Karmel prorok Eliasz otrzymuje niezwykłą obietnicę, że Bóg pełen miłosierdzia przebacza temu narodowi. I to jest kolejna góra nadziei. I z tym bogactwem przesłania ze Starego Testamentu wchodzimy w obecny Wielki Post. On nam pokazuje trzy góry. Górę Kuszenia, górę Przemienienia i górę Kalwarię. Trzeba nam wejść w całą tajemnicę tych gór, na które wskazuje Pismo Święte. Pierwszą niedzielę Wielkiego Postu wchodzimy na górę Kuszenia. Tak by się wydawało, że obecność złego ducha na tej górze wyklucza jakąkolwiek nadzieję. A jednak zwycięstwo Jezusa Chrystusa nad złym duchem, zdecydowana postawa Jezusa Chrystusa wyraźnie nam mówi, również ta góra kuszenia, kiedy bardzo głęboko wejdziemy w jej tajemnicę, jest dla nas górą nadziei.
Jezus Chrystus po 40 dniach pobytu na tej górze odczuwa ogromny głód i pokusa złego ducha dotyka pokarmu. Tak jakby zły duch powiedział, nadzieja twoja przy tym twoim głodzie mieści się w tym, że zamienisz te kamienie w chleb. A Jezus mówi, nie samym chlebem żyje człowiek, lecz wszelkim słowem, które pochodzi z ust Bożych. Tam jest nadzieja dla człowieka, który dotknięty jest różnymi głodami. Szatan próbuje pokazać Jezusowi wspaniały świat. Oddam to Tobie, pysznie mówi szatan, jeżeli mi oddasz pokłon. Ileż pychy było w tej postawie złego ducha. A Jezus mówi, napisane jest, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon. Jemu samemu służyć będziesz. Wtedy domaga się szatan, aby Jezus znalazł się na rogu świątyni i na oczach wszystkich ludzi skoczył w dół. Taki cud to będzie nadzieją dla ludzi, którzy potrzebują zbawienia. A Jezus odrzuca całkowicie tą pokusę i mówi, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Jeżeli sięgnąłem do tych gór nadziei, to dlatego, że pierwsze czytanie z pierwszej niedzieli Wielkiego Postu mówi o człowieku, który ma świadomość, że został wyprowadzony z niewoli i staje przed Bogiem z darem swojego życia. Nie wolno zapominać wielkich dzieł Boga, zdaje się nam mówić dzisiejsze pierwsze czytanie. Nie zapominaj o tym, w jaki sposób okazał ci Bóg miłosierdzie, z czego cię wyprowadził, co było dla ciebie zniewoleniem.
Znajdujemy się na górze świętego Michała Archanioła w Bliznem. Każdego roku w dzień zesłania Ducha Świętego, w tę uroczystość, wchodzą tutaj, rozważając tajemnicę Drogi Krzyżowej, ludzie dotknięci różnymi uzależnieniami i zniewoleniami i błagają Boga, aby zostali obdarzeni łaską wolności. Wchodzą na tę górę jak na górę nadziei. I rzeczywiście, kiedy sięga się nawet do przeszłości mówiącej o tym, że to miejsce jest wyjątkowe. Wyjątkowość wynika z tego, że związane to miejsce jest ze świętym Michałem Archaniołem. Potrzeba nam takie miejsca odwiedzać, zastanawiać się nad tym, co Bóg nam uczynił, aby odkryć, że Pan Bóg ciągle czuwa nad nami, dając nam szczególne miejsca nadziei. Oby te góry, o których rozważaliśmy przed chwileczką, wprowadziły nas również na górę przemienienia, gdy Chrystus pokazuje się nam jako prawdziwy Bóg. Będzie to w drugą niedzielę Wielkiego Postu. I z całym tym bogactwem dojdziemy aż do góry Kalwarii. Ona jest największą górą nadziei, bo to jest góra zbawienia człowieka.